Halo, witam! Sims 4 dzisiaj. I kupiłam choinkę, no bo skoro jutro mają być święta w tej grze, no to stwierdziłam, że chojenka, tak, chojenka to będzie świetny pomysł na świętka. Co jest z moim językiem dzisiaj? Święta jutro, jutro święta. Taki jest plan. Ty czujesz się samotna trochę, Giulietta moja, słuchaj, to tym bardziej to jest świetny pomysł, żebyś ty pozapraszała rodzinę. I z tego, co widziałam, to mija ci za 4 godziny kryzys. To jest nieźle, to jest nieźle, to miłe akurat, że ci mija kryzys, to mnie akurat cieszy. Ale z rzeczy, które jeszcze tak zauważyłam w międzyczasie, to to, że tu jest jakaś poczta. Może weź tę pocztę, bo jestem ciekawa, co tam przyszło. Co to jest? Graj przez 5 godzin. Ke? Ja nie wiem, czy powinnam mieć pytania do tej gry. No i co przyszło? Wyjęła wszystko ze skrzynki. I przyszły, aha, zabawki, kaczuszki. O, ale się ścina gra. Co jest? No mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. No dobrze, dziękuję. No może ty weź sobie pohaftuj na podstawie wzoru jakieś rzeczy, a ja popowiadam inne rzeczy w tym czasie. No więc tak, święta przed nami, więc to będziemy organizować święta. Jest jeszcze kilka rzeczy, które będę chciała zrobić w tym odcinku. Na pewno ten rower naszego małego hopa, no bo pisaliście mi w komentarzach, że a propos tego roweru, to on po prostu musi jeździć dłużej, że wam to nawet kilka dni simowych zajmowało, żeby dziecko się nauczyło jeździć na tym rowerze. Także może faktycznie spróbujemy trochę więcej uwagi temu przyłożyć. Jesteś nawet całkiem wyspany jak na tę godzinę. To może wstań. Rusza mu się ząb. O nie. <laughs> Więcej zębów będzie wypadać. Dobra, jak możesz własnoręcznie wyrwać? Halo? A jest dotknij, dobrze. A weź dotknij tego ruszającego się zęba w takim razie. No normalnie wszystkie zęby ci powypadają. Ja nie wierzę w ciebie. Co, wyrwiesz sobie? Jezu, ta ślina jeszcze taka. <laughs> Oho. A i ciebie boli, ruszający się ząb, okej. I szturchanie 3 godziny. <laughs> O nie. Dobra, mordo, dawaj. Chodź na rower, może się wywalisz i wypadnie. <laughs> Bo ja przeklikałam tę jazdę na rowerze, że ty się tak nauczyłeś, a w sumie nie wiem, czy do końca powinieneś. Więc ja bym chciała, żebyś ty na pewno się douczył do końca, tak żeby nie było, że aż tak źle i w ogóle. No, ale z takich innych rzeczy, takich nieświątecznych, że tak to nazwę, i takich, no trochę świątecznych, ale nie simsowych świątecznych, to dawałam znać na Discordzie i teraz daję wam znać tutaj, że planuję akcję na święta, słuchajcie, bo grudzień przed nami, tak mam nadzieję, że na bieżąco wyjdzie ten odcinek. I moja akcja związana ze świętami nazywa się Akcja Kalendarz Adwentowy. Akcja Kalendarz Adwentowy polega mniej więcej na tym, że chciałabym przez 24 dni aż do świąt i łącznie z Wielkanocą. <laughs> Tak, tak, Yarny, to te święta. Łącznie z Wigilią chciałabym, no, filmy wrzucać codziennie, więc no, planuję na grudzień 24 filmy i zobaczymy, jak mi wyjdzie ten pomysł z 24 filmami. Potencjalnie już jest nieźle, już jestem <laughs> jakoś tam częściowo przygotowana na to, ale nie w 100%.
I część rzeczy już wspierający mogli zobaczyć w sumie. Część moich super produkcji na ten okres przygotowanych. Okres jest zakończenie. Yeah, to dobrze. Więc no, mam nadzieję, że będziecie razem ze mną w grudniu i że spodoba wam się to, co dla was specjalnie przygotowałam na grudzień. Jezu, jest! Udana nauka jazdy na rowerze. No nie wierzę. Czyli tu był pasek po prostu, który trzeba było wypełnić. Matko święta, dobrze, umiem jeździć na rowerze. Dziękuję, Noach. Bardzo się cieszę, że udało ci się to osiągnąć. Halo, kolego, kolego, skończ już. I sam chcesz trenować pustkostworka, sam z siebie. No dobrze, to trenuj. Tylko pamiętaj, żeby potem się położyć spać, bo organizujemy święta dzisiaj. A ta się sama wzięła za robienie rzeczy na haftowaniu. No dobrze, niech i będzie. Dla mnie to same plusy. Dobra, to wystawmy na sprzedaż. To sprzedajmy, bo w sumie dzieciak raczej się tym bawić nie będzie na ten moment. Skarpet nikt nie chce. Jakoś normalna. No była ostatnio legendarna, no. <laughs> Jak to tak? A ty się bawisz w... O, w mgłaka akurat. Akurat tego, którego chciałam, żebyś trenował, to sam stwierdziłeś, że będziesz trenować. Dobrze. I mamy święta. Dobrze, to jak skończyłeś, to się połóż trochę. I tobie jest zimno. Czy my mamy termostat w tym domu? My nie mamy termostatu. Tobie jest zimno. Tak, tobie też jest zimno. Musimy zmienić to. Ja wiem, że rachunki nas zjedzą, ale my musimy to zmienić. Musimy mieć termostat w domu. I stać nas nawet na ten termostat, więc dobrze. Na 200% ja nie kupiłam nigdzie termostatu? Boże, ale masakra. No dobra, ale ty jesteś powoli zmęczona, powoli się robi dzień, to ty też powoli się wyśpisz. Będzie akurat, idealnie. To zrobimy jeszcze zimową fiestę i jak obydwoje będziecie wyspani, także widzimy się niedługo. Boże, Gregor 08 chce moje skarpety. Tak! Ile będą warte te skarpety? Pokaż mi te skarpety. Tu jest. To dobra kwota. Nie no, lepsze tyle niż wcale akurat, więc sprzedamy koniecznie, jak się obudzisz. No czemu do mnie dzwonisz? I musisz sam podjąć decyzję, nie dzwoń do mnie. Wy się wyśpicie. Jest 12, to jest świetna godzina na to, żeby wstać. Ozdobione nawet częściowo wam tutaj się pokazuje, znaczy tobie. Dobra, to róbmy tak. Ciebie boli ząb. Ja wiem, kolego, ja wiem. Nie, ty nie masz co jeść. A ty co masz? Złap porcję. No nie, nie, z PPP. Przyrządź posiłek, możesz? Aha, wystawny, okej. A ty możesz cokolwiek jeść, jak się boli ząb? Możesz, weź resztki. Dobra, weźcie sobie resztki w takim razie. Chociaż, czy to ma sens? Nie. Ty posprzątaj, posprzątaj, weź prysznic, zapraszamy zaraz rodzinę. Ty się weź, przebierz. Błagam cię. No halo, pani droga, na górę z powrotem proszę się przebrać, dziękuję. Tu ci wystawiamy. Tak, to sprzedajesz za pośrednictwem Plopsy. To ci ogarniemy. Set for sale, świetnie. I oczywiście chcesz wybuchać, a ja bym chciała, żebyś nie wybuchała, więc ponury skowyt może zrób, proszę cię, żeby może jednak nie. Dziękuję. Włącz grzanie, bo jest zimno.
Dobrze, i co? Ja bym chciała rozpocząć spotkanie naszego klubu Rodzina. Czy my możemy wszyscy razem podziwiać światełka, ozdób łzy, zapal lampki na choince, umieść prezenty pod choinką? Nie można umieszczać tych prezentów razem. Nie podoba mi się to. Dobra, ale zaczęłyśmy spotkanie klubu, panno Juliet, więc ty, panie kolego, ozdób, dekoracje. A nie przyszli wszyscy. Dobra, bo ja chcę, żebyś ty z kuzynką to robił. Ciotka przyszła, kuzynka też przyszła. Dobrze, ozdób. I rób to z Britanii, dokładnie. Jakbym chciała, żebyście we dwoje to robili. Dzięki temu trochę lepiej się poznacie, tak. Z Britanii pewnie to już mówiłam, ale zrobiłam z niej alternatywkę i uważam, że całkiem słodko wygląda. Uważam, że ten makijaż w ogóle bardzo jej pasuje i wygląda bardzo <laughs> ładnie. Ty jak już tu jesteś, tak przyszło mi do głowy, Fatima zmywa ci rzeczy świetnie. Bardzo się cieszę. Ale przyszło mi do głowy, że ty masz te obawy swoje całe. Gdzie ty masz te obawy swoje całe? Tutaj. Można by coś ci z tymi obawami zrobić. Nie wiem, czy będzie się dało. Bo możesz opowiedzieć śmieszną historię Fatimie. Ale coś bym chciała z tym robić później. Wyjść do ludzi, okej. Ale też, żebyś zrobiła wystawną kolację. Kolacja z rybą możesz zrobić, dokładnie, bo my nie mamy co jeść, a może wypadałoby by mieć. Więc jak skończę opowiadać śmieszną historię, to weź tam ogarnij, co? O, wy obraliście choinkę, chociaż tak mniej więcej. Czy ty możesz umieścić... Nie możesz, tylko Juliet może. Dobra, czekaj, to zatrzymaj to gotowanie na chwilę. Umieść, gdzie to jest? Umieść stertę prezentów pod choinką, dokładnie. Bo ja bym chciała, żebyście dodawali prezenty sami z siebie. Jak to zrobię, o, to będziecie mogli to robić. Dobra, to jest wszystko taktiko. Kontynuuj kolacja z rybą. Ty musisz poczekać, więc otrzymaj prezent, okej. Ciotka chciała ci dać prezent, a ty nie wziąłeś, no wiesz co? No ale dobra, to skoro ciotka stoi z brzegu, to weź girlandę może z nią akurat załóż. Jak już tu jesteś, to dawaj, ciotka. Ty miałaś gotować, zostaw Fatimę. Jezu, ja mam wrażenie, że wszystko robi ciotka, a on prawie nic nie robi, <laughs> ale w porządku. Dobra, słodziak, ja możesz ją zaprosić, żeby ubierała razem z wami? Zaproś do wspólnego gotowania, ha, bo to ty. O nie, już nie możesz jej zaprosić jeszcze raz. Dobra, to czekaj. Możesz jeszcze nadal ozdobić dywanik pod choinkę. Dobrze, śnieżynki. I to możesz robić razem z obiema dziewczynami tutaj. Z ciocią i z kuzynką. Zapraszam. Proszę ładnie tutaj ubierać choinkę i ogarniać. Jezu, ty rzucasz tymi bombkami, no nie wierzę. A czy ty w sumie możesz zaprosić Fatimę do gotowania? W sumie możesz, weź ją zaproś. Gotujcie razem w takim razie. Róbcie razem super tutaj jedzenie. Mam nadzieję, że dobrze wyjdzie, bo już głodna się robisz. Jak tam ty? Radzisz sobie. Patrzysz się na ciotkę, rozmawiasz z ciotką. Świetnie. Czy możesz dorzucić prezenty jakieś? Podziwiaj światełka, a ty nie możesz. Możesz podziwiać światełka. Dobrze, czekaj, to skorzystaj z toalety. Ty myślę, że Możesz w sumie zawołaj na wystawny posiłek zrobić. O, dokładnie. Wołam na wystawny posiłek. Proszę, zapraszam wszystkich, żeby sobie wzięli coś do jedzenia i żeby usiedli. Juliet może, dziękuję. Ej, będzie fajnie, będzie miejsce dla każdego. Podoba mi się to i wszyscy sobie siądą, ty sobie weźmiesz, usiądziesz. Boże, jaka rodzinna atmosfera na tych świętach, ale mi się to podoba. Ale fajne. Kurde. O Jezu, no co ty się wkurzasz? Nie wkurzaj się, babo. Skończyłaś jeść? Skończyłaś chyba z tego, co widzę. Dobrze, świetnie. A jeszcze dojadłaś na stojąco, Boże. Dobra, to skoro tak, to weź dorzuć jeszcze jakieś prezenty. Podkradnij, otwórz, otwórz. Nie, dodaj prezent. Dodaj prezent. No co się wkurzasz? Nie wkurzaj się. Dodaj prezent. No tutaj dziewczyny rozmawiają, gratulują sobie, Boże. <laughs> Ja się cieszę, że one gadają. A ty możesz tutaj, ekscytuj się. Nie no, też dodaj prezent. Dodaj prezent, bo ty dobrym chłopczykiem jesteś. Ja bym chciała, żebyś dodał prezent kolejny. To możemy masę tych prezentów dodawać. Czekaj, pododawaj jeszcze dla wszystkich prezenty i wtedy to wszystko urośnie i ty też dodaj prezenty i to będzie fajne, będzie dużo prezentów. Dokładnie tak. Co to jest? O, wy też macie dynamikę kawalarzy, bo wiem, że tobie, no ach, to się to samo z ciotką pokazało. Dobrze, niech będzie. Będzie rodzina kawalarzy. I co? Myślę, że bez problemu, bo już jest 17, słuchajcie, coś, masa czasu minęła. To weźmy, otwórzmy prezenty z wszyscy razem. Proszę bardzo. Zapraszam do otwierania prezentów. Czy możemy otworzyć prezenty? Kochani, dziękuję. Ja jestem ciekawa, co wy podostaniecie. Ty dostałeś zestaw lekarski? O Boże! I to było ciekawe, jakbyś była lekarzem. Wyglądasz w sumie, jakby ci się chyba podobało to. Albo i nie, jednak chyba ci się nie podoba to. Dobra, ale otwierajcie prezenty dalej. Ty otwierasz, a ty tak nie wyglądasz, Juliet, jakbyś chciała. No otwórz prezenty z. Noach dostał klocki. Dobrze, cieszę się, że dostałeś klocki. Masz tutaj te klocki. A ty dostałeś ten zestaw lekarski. Czekaj, ja myślałam, że Brita, nie Brita, nie tylko... A nie, ty dostałeś. Nie no, chwila. Ej, pogubiłam się. Czekaj, aha, ty dostałeś zestaw lekarski od swojej kuzynki. Okej? Dobra, rozumiem. Będziesz mógł się bawić w ogóle tymi klockami, skoro to będzie twój skarb? Nie, nie możesz się nimi bawić, ale kosztuje 80. Dobrze rozumiem, sprzedamy je w takim razie. Sprzedamy twój skarb. <laughs> Dobrze, Juliet, otwieraj prezenty dalej. Zobaczymy, co ty dostałaś. Maleńki globus. Cokolwiek to oznacza. Dziękuję za globus. Mam nadzieję, że wam wasze prezenty się spodobają. Tak, tobie się bardzo podoba prezent. To się bardzo cieszę. Charlotte chyba też, bo widziałam serduszko. A jak u Fatimy? Jezu, ty nie wybuchaj. Proszę, proszę nie wybuchać. I każdy dostał prezenty chyba, które się podobały. No i fajnie. No i super prezenty, wszystkim się podobało. Bardzo się cieszę. Oho, ho, ho. Świetne, udane święta. Jezu. Ho, ho, ho. Tak, udawanie świętego Mikołaja. Dobra laska, to ty idź załatw się jak zwierzę w takim razie. Ty czujesz się dobrze. To możesz zagadywać w sumie kuzynkę przy okazji. Rób głupie miny. Dziel się ekscytacją i w ogóle. I co ja bym chciała jeszcze zrobić? I nie wiem, jaka jest tradycja u was, ale to ja dam takie coś, że u nas na przykład w rodzinie dość ważne jest, że jak są święta i w ogóle, to też chodzi się na cmentarz odwiedzić te osoby, których no niestety zabrakło na tych świętach. Ja bym chciała pójść na cmentarz razem z wami, no bo rodzice Noacha w sumie nie żyją, więc wydaje mi się to ważne po prostu. Natomiast chciałabym, żebyś ty się uspokoiła, a widzę, że nie za bardzo chcesz, więc pójdziemy w takim, a nie innym stanie. Dobra, zakończę spotkanie i zrobię je z powrotem na cmentarzu. Zapraszam z powrotem tutaj wszystkich. I z okazji Świąt Bożego Narodzenia idziemy na cmentarz. Bo w sumie z Noachem jeszcze chyba nie gadaliśmy o tym, co się wydarzyło. O, Aleksja dorosła, o matko! <laughs> Ej, spoko. Ale to może następnym razem. To może bez Fatimy teraz przyjdźmy, bo to jest takie bardziej rodzinne tutaj przedsięwzięcie, że jednak no trzeba tutaj porozmawiać z Noachem jednak o całej sytuacji. Bo Noach nie pamięta rodziców tak na dobrą sprawę. Dzień dobry, witamy na cmentarzu. Jezu, dlaczego? <laughs> Dlaczego ty się przebrałeś za śnieżynkę na cmentarz? Jeszcze te kapcie. <laughs> Charlotte! Boże! No dobra, tu jest Savannah, to nie. Hope nie. Jefferson, So, Jefferson i Nicole, dobrze. Ja bym chciała. I ty opłakuj i ty też opłakuj, bo ty nie wiesz, co się tam wydarzyło i ty teraz się dowiesz. Teraz ci ciotka opowie, że no, że rodzice pojechali na miesiąc miodowy, no ty się urodziłeś, ale ciebie zostawili w domu, a oni pojechali na miesiąc miodowy, no do Salwadorady. No i my się dowiedzieliśmy już tak naprawdę od wycieczki. Ojej, ty też płaczesz, Brittany, o nie! A tamta poszła gdzieś Charlotte, Boże, a Brittany się sympatyzuje z nami i płacze razem, no nie wierzę. No ale opłakujemy, bo oni umarli w tej Salwadoradzie i ty ich nawet nie pamiętasz, młody. I wychowywaliśmy cię razem z twoimi dziadkami i teraz ja jako twoja ciotka cię wychowuję, tak. I tak to jest przedstawienie tutaj młodemu. I w sumie to jest ciekawe, że Brittany też w sumie płakuje. Możesz się przytulić? Czekaj, ja chcę ją przytulić. Przyjazne, halo, czułość. Proszę objąć czule, żeby ją też pocieszyć i żeby ona ciebie pocieszyła. To jest tak słodka relacja w ogóle. Ja totalnie muszę jakoś utrzymywać relację Brittany z Noachem, no bo to jest kuzynostwo i to takie bardzo bliskie. O pociesz po śmierci, o Boże, tak! I totalnie widzę, że to, że oni teraz byli razem na tym grobie i płakali razem, bo zabrała ich tam Juliet, żeby opowiedzieć młodemu, co się wydarzyło. To, że to ich tak zbliżyło do siebie jeszcze bardziej. I mają te odczucia w ogóle tutaj, przyjaciele w żałobie. Jezu, jaki słodki piesek! <laughs> Mojo przybłęda! Boże! Dobra, ja wiem, że jesteśmy na cmentarzu, ja bardzo przepraszam, ale ja kocham pieski! Kano!
<laughs> O Jezu, jakie słodkie. Jezu, więcej psów, halo. Ali? Halo, Ali. Czy ja mogę się zaprzyjaźnić? Czy my możemy... Nie stać nas na pies. Nie możemy mieć pies. Nie stać nas na pies. Nie, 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 nie możemy mieć pieska. Tutaj przy okazji możemy jeszcze przyjść poopłakiwać. Ty w sumie nie poznałaś Harper. Mogę coś z tym robić? Jest czytaj. No coś tam jest? Jak to przeczytam? Jezu, Harper, w ogóle tyle czasu minęło, odkąd się widziałyśmy ostatnio. Ech. Wydaje się, że jest puste. Powinnam coś wyryć na tym. Jest zniszcz. Ty nawet nie możesz opłakiwać tego. Dobrze, to popłakuj Oriona. Popłakuj Oriona, no bo Orion to była świetna postać, kultowa, wspaniała. No, Harper też, ale no Orion to jednak twój ojciec był, więc popłakuj tutaj. Ojejku, jaki ten jest słodziak. Dobra, wracajmy stąd, bo ty za niedługo wybuchniesz. Co poopłakiwaliśmy na cmentarzu, to poopłakiwaliśmy, to nasze. No ale no niestety, no trzeba wracać. Aczkolwiek no odpowiada mi to, że w ogóle poszliśmy i zajęliśmy się tą sprawą, żeby nasz Noach tutaj się dowiedział tak na dobrą sprawę w sumie co się stało z rodzicami, bo już jest chyba na tyle duży. Ojej, śnieg spadł. Już jest na tyle duży, że wydaje mi się, że mógł się o tym dowiedzieć. Natomiast pan duży chłopiec mógłby też na przykład pójść spać, a ty byś mogła na przykład otworzyć sklep i open, dziękuję, bo bardzo bym chciała, żeby co? Żeby tu jacyś ludzie przyszli i kupili nam rzeczy. A ty w tym czasie to chyba możesz sobie porobić jakieś rzeczy? O, ktoś coś kupił, super. Weź porób jakieś rzeczy, jakieś, nie wiem, jedzenie. Nie mała obręcz, Boże, nie opłaca się robić <laughs> małej obręczy, ale weź dużą obręcz, jakiś ser zrób, zanim ty wybuchniesz. Trochę czasu minie. Pełnia jest w ogóle dzisiaj. To rozumiem, że ciebie wścieka tak, ciebie wścieka to, że jesteś wilkołakiem w pełni. No cóż, no. Tak czy owak widzimy się rano. No ach, stracił ząb, o nie! Jak to może naprawić ubytek? W jaki sposób ja mogę naprawić twój ubytek? Jak się robi naprawienie ubytku? No to pewnie w kasie mogę. Ale to poczekam, aż ci odrośnie. A nie, tu jest napraw ubytek. Jak się naprawia ubytek? Pokaż. Jak naprawiasz ubytek? Powiedz mi. A to już? Że tak się przebrałeś po prostu i że o, masz naprawione, o, to dobry dentysta. Ja też bym chciała, żeby dentysta tak działał w prawdziwym świecie. Jezu, ile rzeczy by to ułatwiło, Boże. Ja nie wierzę po prostu. Święto było naprawdę udane, a to się cieszę. Raz na jakiś czas mi wyjdzie. No i ty, mordo, w sumie możesz trenować pustkostworka, bo dlaczego nie? Tam ludzie kupują rzeczy. To mnie bardzo cieszy. Trochę zarobimy. Ty dalej nie wybuchłeś. Przez cały ten czas nadal nie wybuchłeś. A ty wstałeś w środku nocy, mordo. Jezu, dziecko, ten co wstał w środku nocy, żeby grać na kompie, czy na konsoli, ale na kompie, ale na konsoli. Dobra, tak skończysz trenować, to weź się jeszcze wyśpij. Się zastanawiam, czy ciebie nie sprowokować do tego, żebyś wybuchła, bo przynajmniej ci zejdzie cała ta furia. Chyba tak zrobimy. A ty za ile masz urodziny, mordo? Ty masz, aha, masz dużą pewność siebie i masz urodziny za 8 dni. To jeszcze masa czasu, kurde. I tu masz pierwsze doświadczenia. A mogę zobaczyć jakoś? Aha, obejrzyj etapy, to jest to, tak? Halo. O, dobra. Społeczne, nie ukończył żadnych etapów wybranej grupy, okej. Szkoda, że mi się żadne nie pokazują, bo ja w sumie nawet nie wiem, w jaką stronę cię kierować. A i Ty masz te zabawki, które w sumie można by ci na przykład sprzedać. To, a to ci zostawię, bo to jest jeszcze takie, jakbyś chciał się tym bawić, to ci to zostawię tak o w korytarzu, żeby sobie stało. Może będziesz chciał. Ty się położyłaś. To akurat spoko, bo szybciej wybuchniesz. To połóżmy tu. Może ktoś to kupi. No i jesteśmy na całkiem niezłym plusie. Będzie nas stać na rachunki. To mnie mega cieszy, że my wychodzimy na plus w ogóle. Ja nie wiem, możecie uważać, że Juliet jest nijaka, ale gdyby nie ona, to ta rodzina w życiu by się nie pozbierała po długach. Więc ja uważam, że to był sim, który był potrzebny tej generacji. I ty weź wstawaj i idź, wybuchaj. Zamknę cię tutaj. Zablokuj dla wszyscy. Dziękuję bardzo. I kiedyś wybuchniesz, na pewno. A i wszyscy wszystko wykupili. To czekaj, to zamknij sklep. A ty zaraz idziesz do szkoły. Jesteś bardzo szczęśliwy. Wspaniałe, udane święto, bardzo miło. To zapraszam ciebie, weź sobie resztki. To jeszcze zjesz coś, mam nadzieję, że przed tą szkołą. Chociaż nie wyglądasz, jakbyś miał zdążyć z tymi ruchami, ale próbować warto. Dobra, trochę zjadłeś, to idź. To idź, powodzenia, ciotka wybuchła, ale ty tego nie widzisz. Wszystko jest na swoim miejscu. Weź spróbuj odzyskać kontrolę i wyjdzie ci to. Bardzo dobrze, bo patrząc na twoje potrzeby, to jest lipa. Ogarnijmy cię i połóżmy cię spać. Tak, dokładnie tak. Ta, co jest bardzo rozgniewana, nie ma żadnego nastrójnika rozgniewanego. Boże, ktoś tu się zaciął. Ktoś tu się zaciął. O nie, i rozbiłaś prysznic. To weź to jeszcze napraw przed spaniem. O, ogarnęłaś się, dobrze. To się cieszę akurat. Oj, przyszła twoja siostra. Wyjaśnij nieporozumienie. Właśnie, bo tu masz tak. Wyjaśnij nieporozumienie z innymi simami. Się pojawiło wreszcie. Dobra, zostaw ten prysznic. Wyjaśnij nieporozumienie z siostrą. Telefon dzwoni. O nie, jeszcze te paluszki takie. <laughs> Ojejku! Ja też tak robię, mam taką emotkę specjalnie. I telefon dzwoni. Nie wiem, dla mnie ten opis w ogóle, dla mnie to jest zabawne. Zachęcamy do kreatywności. Haha, zabawne. Ojejku! No, wyjaśnione nieporozumienie. Ta, co kciukasy w górę pokazała. Dobra, wyjaśnione nieporozumienie. Cieszę się. Słuchaj, siostra, jestem samotna. Pochwal szczerze. Obejmij czule i przeproś w takim razie. A to napraw, a zaraz potem idziesz spać. To mam nadzieję, że przy okazji trochę ci to towarzystwo wzrośnie, bo taka samotna trochę jesteś. No bardzo bym chciała, żebyś nie była. Co to za SMS-y tutaj? No nie, <laughs> podobno ty i Brittany się przyjaźnicie. Dzięki, Orion. Cieszę się, że twoje wnuki się przyjaźnią. Tak, bo to w sumie twoje wnuki z obu stron. O Boże, jaki słodziak z tego dziadka. Szkoda, że nie żyje. Dobra, Juliet, idź spać. Idź spać, bo ty zmęczona jesteś. I widzimy się, jak Noach wróci ze szkoły. No nie, jeszcze zlew jest zepsuty, ale Charlotte dzielnie sprząta. Dzielne sprzątanie. Macha tym mopem. No i wrócił. Poprawa ocen. Dobrze, to jest fajne. To jest bardzo fajne, że poprawa ocen. Idź do toalety. No ja wiem, że to jest ciotka. Weź ją zawołaj może. Albo w sumie może jak wejdziesz, to ona sobie pójdzie, czy coś. Halo? Halo? Rusz się, dzieciaku. Chyba się nie ruszysz. Naprawdę muszę już iść. <laughs> Zmopowała całą podłogę, a później nie, nie, wiesz co, ja muszę jednak iść. Muszę sobie pójść. Dobra, skoro ty masz poprawę ocen, tak mi się wydaje, to weź odrób lekcję, jakbyś mógł. I myślę, że potem Jakby ci energii starczyło, bo tak wyglądasz, jakbyś był zmęczony, ale jakby ci energii starczyło, jakby ta gra się nie zacinała, bo chciałam, żebyś robił coś więcej niż tylko siedział na klopie, to może byś wziął paru znajomych, bo masz znajomych i byście poszli na narty, tak na raz sobie po prostu. Myślę, że to mogłoby być fajne, tylko musiałbyś wstać z tego kibla, ale że ci to nie wychodzi, to wyślę cię tak, jak jesteś. Boże, moje gardło. Dobra, idziemy na te narty. Nic ci się nie stanie, jak będziesz trochę śmierdział i tak będziesz potrzebował prysznicu po nich. Idziemy na narty i bierzemy tak. Atenę możemy wziąć, Aleksję możesz wziąć w sumie przede wszystkim, bo to jest ta twoja przyjaciółka, tak znaczy przyszła przyjaciółka z dzieciństwa. Czy przeszła? Nie wiem. Z dzieci to w sumie z nimi chyba najbardziej się przyjaźni, więc weźmy je dwie. Atena już była z tobą na nartach, ale Aleksja jeszcze nie, więc Aleksja zawsze może to nadrobić. Czy w sumie na snowboardzie, bo ty taki bardziej snowboardowy jesteś. Dobra, dzień dobry. Pokaż buzię, słoneczko. Jaka śmieszna, ojejku, i ona piegi jeszcze ma. Jezu, kocham. Jezu, piegi i wystające ząbki przednie. Nie jestem zachwycona jestem i ty masz krzywe ząbki. Ej, ja mam wrażenie, że chyba większość simów aktualnie to ma krzywe ząbki. Ja wcześniej myślałam, że wszyscy mają proste. Znaczy spoko, ale żeby się nie okazało, że nagle wprowadzili jakiś feature, że pojawiają się jakieś te, jak to się nazywa? Że pojawiają się te feature'y twarzy, że tak to nazwę, a potem się okazuje, że wszystkim się pojawiają i nikt nie ma prostych zębów. Ale na razie jestem zachwycona, bo jakieś są przynajmniej, nie wiem, ciekawe rzeczy typu piegi. A Atena sobie poszła. Dobrze, Atena, rozumiem. Ale ja tu chcę pogadać, bo dawno z Aleksją nie gadałam. Zapyta, jak minął dzień i zaraz po tym, gdzie idzie Atena? Czy ona idzie od razu na oślą łączkę? Nie, Atena w ogóle sobie idzie gdzie indziej. Jezu, czemu rower wyjąłeś? Weź ten rower. Nie, nigdzie nie jedziesz. Złaź z tego roweru. Wy idziecie, ośla łączka. Idź na snowboard. Wielokrotnie razem. Ten, co rowerem tam jedzie, Boże. <laughs> Jaki lifehack, będzie rowerem podjeżdżał i będzie zjeżdżał na snowboardzie i dzięki temu szybciej mu to zajmie. Świetnie. Ja ci muszę w ogóle kupić snowboard, ale na razie będziesz wypożyczał deski. Czemu bez kasku jedziesz swoją drogą? Dopiero to zauważyłam. O, ale w miarę fajnie ci to wychodzi. Masz 9. poziom już motorycznych. Ej, fajnie. Ej, super by było, jakby ci się udało dobić. Nie wiem, czy to się uda, co prawda, ale jakby ci się udało dobić poziom 10, żebyś od razu mógł się uczyć bezpośrednio jeżdżenia na snowboardzie. Ale byłbyś kozakiem snowboardowym wtedy. Fajne to by było, podoba mi się. Nie lubi jazdy na snowboardzie. No pogrzało was, on uwielbia tę jazdę według tego, co ja tutaj próbuję stworzyć. Dobra, zjedź jeszcze ze 2 razy i trzeba cię wysłać do domu, bo ty zmęczony się robisz. Ale cieszę się, że się dobrze bawisz. Widzę, że tutaj dzieciaki razem z tobą zjeżdżają i spodoba mi się to. Podoba mi się to, że masz znajomych, z którymi możesz chodzić na snowboard. Tak, tak, tak trzeba żyć, Noach, tak trzeba żyć. I naprawdę świetnie sobie radzisz już na tym snowboardzie. Bardzo fajnie, bardzo miło i musimy wrócić do domu, kolego. Ale co dobiłeś poziom motorycznych, to twoje. Muszę pamiętać, że ty masz jeszcze lekcję odrobić, bo ty lekcji nie odrobiłeś. Zapomniałam o tym. Ty musisz lekcję odrobić, mordo. Ty zmęczony jesteś fest, Boże. Dobra, weź sobie prysznic. Ciotka się wyspała chyba. Tak wygląda, jakby próbowała spać. To To ciotka będzie musiała jeszcze zlew naprawić, jak gościu skończy się myć tutaj. Dobra, skończyłeś się myć. Ty jesteś tak zmęczony, że ja ci położę spać. Muszę pamiętać, żebyś rano odrobił lekcję. Ty weź skorzystaj i to napraw i wtedy możesz nie podejść tutaj, tylko pozmywaj. Tak, wytrzyj. Dobrze. I znowu przez całą noc będziesz haftować wzory. Kiedy jest Sylwester tak na dobrą sprawę w tej grze? Za 2 dni. Dobrze. To jest szansa, że Sylwester będzie w przyszłym odcinku. No ale dobra, dziecko niech się wyśpi, ty rób swoje rzeczy i widzimy się rano. Dobra, młody w miarę się wyspał. Wstawaj, wstawaj, bo ja chcę, żebyś ty lekcję odrobił jeszcze, zanim zjesz, żeby nie było, że ich nie odrabiałeś. No tak, na biurku ciotki, bo w sumie wygodne biurko. To się cieszę, to się chwali. Dobra, ty gotujesz, ty zaraz padniesz i to tak naprawdę padniesz za chwilę. Ale co sałatkę zrobiłaś i rozwinęłaś umiejętności gotowania maksymalnie, to twoje. Dobra, idź spać, idź spać, bo padniesz. Dobrze. Dotrzesz do tego łóżka? Tak, dotarłaś. Dobra, to się cieszę. Szkoda tylko, że nadal ci wzrośnie trochę furii, ale mam nadzieję, że nie dużo, no bo specjalnie całą noc czekałaś i tu by. Dobra, ty odrabiasz lekcję. Za godzinę masz szkołę. Mam nadzieję, że kryzys wieku średniego zażegnany? Ale ty już to zrobiłaś wcześniej. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że się wyrobisz z lekcjami, bo no z jedzeniem to wątpię, ale z lekcjami to bym chciała, żebyś się wyrobił jednak. O, dobra, tak, dałeś radę. Czemu ty wstałaś, Boże? Kontemplować życie? Zdrowa jesteś? Idź spać. No, dzisiaj biały mundurek i dzisiaj do toalety byś chciał. Nie, nie chcę, żebyś szedł na wagary. Dobra, i idź do tej szkoły, skorzystaj z toalety w szkole. Mam nadzieję, że będzie okej. No i spoko, i jesteś w szkole. No i tak na dobrą sprawę myślę, że będziemy powoli kończyć ten odcinek. Zobaczymy i poczekamy. O, Sylwester jutro. O Jezu, chcesz Nie, jest śpiąca jestem, sorry Fatima. Kończę odcinek. <laughs> Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać. Poczekamy, aż dzieciak wróci ze szkoły. Przestańcie dzwonić do mnie. Szczerze mówiąc, trudno powiedzieć. Chciałabym przypomnieć o maratonie, który będzie w sobotę. Znaczy, tak na dobrą sprawę na to patrząc, to od piątku, bo się zacznie chyba ten maraton. I to będzie, wiadomo, filmy codziennie przez 24 dni, bo akcja kalendarz adwentowy. Także dajcie znać, czy czekacie, dajcie znać, jakie serie obstawiacie, że się pojawią, bo się pojawi coś nowego w ogóle. Tak, nowe rzeczy się pojawią na kanale. O, jesteś dziecko, dobrze, cieszę się. To ja halo żegnam, dziecko halo witam. No i co? I widzimy się w następnym odcinku. To pa!